Jezus w pewnym momencie pyta swoich uczniów, apostołów: słuchajcie, a za kogo wy mnie uważacie? Kim ja dla was jestem? Można odpowiedzieć, tak jak Szymon Piotr, można dać inną formułkę, ale pytanie, czy to będzie miało przełożenie na moją codzienność, na moje życie. I dwa typy sytuacji najbardziej to weryfikują. Jedne to te najtrudniejsze, kiedy wszystko wali się nam na głowę, na przykład ktoś bliski zachoruje, czy ja dostanę jakąś złą diagnozę. Czy ufam Panu Bogu? Czy nadal jest dla Niego miejsce? Czy działam, jakby Jego nie było, próbując kontrolować sytuację? I drugi typ to są momenty takie najpiękniejsze, najradośniejsze, na przykład kiedy ktoś się zakocha. I wtedy jest pytanie, no jest nadal miejsce dla Boga, czy nagle ukochany czy ukochana zajmuje Jego miejsce? Stąd to pytanie do uczniów niech będzie pytaniem do ciebie, ale takim realnym, prawdziwym. Kim w praktyce, takiej codzienności twojej jest dla ciebie Jezus?